I witam was serdecznie w kolejnym odcineczku. Ta z Call of Juarez Więzy Krwi, gdzie dalej robimy sobie dodatkowe misje. Ataki Indian zakłócają budowę linii kolejowej wiodącej przez Tucson. Kompania Douglas and Smith zatrudni specjalistów ochrony, których zadaniem będzie zapewnienie bezpieczeństwa robotnikom. Oferowana płaca to 200 za każdą milę. Drogie są strzały, na razie nie chcę. Dobra, chronić kolej to jest nasza dzisiejsza misja. Chociaż jesteśmy, wiecie, jakby złym charakterem, to tutaj wychodzi, że jesteśmy dobry. Jest i nasza kolej piękna.
Keep your eyes wide open, brother. There are Indians everywhere. Sometimes it seems like they appear out of thin air.
There he is. Die, you bastard! Aim for his head.
Ja nie widzę tych Indian.
Oh, shit!
Oh shit, here we go again.
They're here.
Dobra, teraz się zaczyna akcja. To ci, co im karabiny żeśmy sprzedali, nie? Tak strzelam.
They're attacking the second section! Hurry up, we need help!
Boję się, ten koń tak kurde wierzga. Człowiek o moich zdolnościach powinien mieć więcej zapłacone. Panie, proszę mnie nie blokować. <laughs> Panowie, proszę mnie nie blokować.
Yeah! Oh, yeah!
Pięknie, mamy to. Właśnie, możemy sprawdzić, czy strzał tu więcej nie będzie. Dobra, coś tam mamy już. Ciekawe, czy tam strzały zostaną na tamtym. Wiecie co, nie chcę zginąć, ale sprawdzimy sobie, czy mogę sobie przebiec dla jaj po prostu przez to. Panie koniku, czy ty możesz wyrównać? Nie, nie mogę spaść. Dobra, na szczęście. Dobra, nie ma ich broni, ani łuków. A miałem taką nadzieję, że uda mi się, wiecie, ogarnąć coś jeszcze. I było dziwo bez żadnych pojedynków. Może serio, gardło mnie zaczęło boleć, ale nie taki ból, że wiecie, że choroba czy coś, tylko taki zdarty. Dawno nie nagrywałem, dawno nie gadałem, a teraz jednak odcinki to będzie dużo gadania. Muszę w pracy oszczędzać się chyba.
Dalej mnie nie stać na tę piękną broń, tą piękną. 100 za rewolwerowca na farmie Freemana tuż za miastem. Kurde, nie będzie nas stać. Bo ile potrzebujemy dokładnie? 1088. Spotkamy jakiegokolwiek nawet typa, trzeba go zaciukać. Każdy dolar jest teraz ważny, żeby zdobyć w tych walkach także. A co ty mnie?
Take them from the back.
Co tu się stało? Czemu wy mnie atakujecie? Czy to jest po prostu jakaś randomowa farma, ale może na takiej farmie znajdziemy jakieś pieniądze. No, oczywiście, że tak. Każdy grosz, żaden nie śmierdzi. Dobra, chłopaki, czy mieliście jakieś pieniądze? Mieliście, to chociaż coś. Ale mogli mieć trochę więcej. Ciekawe, co będzie kolejną misją, nie? Czy już szukanie skarbu? Czy właśnie ucieczka z Raya z naszą kochaną?
To jest za cicho. To jest zasadzka.
Have you seen my notice? I'm looking to hire some guns. Fella by the name of Snipes wants to take my land. He sent one of his men to intimidate me, and I had no choice but to kill him. More of his men are on the way, and I can't handle them all. He'll get you 100 cash if you help me take care of 'em. It's all the money I got. Listen up. They'll be here soon. Get on the balcony and wait for my sign.
Tak, ty mówisz. Tylko stówkę masz. Zaraz znajdziemy tu jakieś drobne. Dużo amunicji.
Freeman! You still here? <laughs> You must have a death wish.
The only thing I'm wishing for is you in a pine box.
They're here.
No zapraszam panowie.
Take 'em.
What the... Panowie, cóż to za wojna tu się dzieje? Powoli. O i przyjechali nasi kompadre, których będziemy pewnie musieli zmierzyć się w pojedynku.
You got a lot of grit, Mr. Freeman, I'll give you that. But I think you better fetch the deed to this land. That is, if you ever want to see your daughter again. Yeah, that's right, we have Rebecca, and she's a pretty little thing. But she won't be once we're done with her. You got 1 hour to do the right thing. 1 hour, you hear me?
Not Rebecca. God help me.
I stówkę dostałem, świetnie.
I sent her away 2 days ago to see my sister in Kansas. Those sons of bitches must have been watching. I'm flat busted. I gave you everything I have. I'm begging you. Please, don't let those killers get away with this. Please.
No to pięknie, może dostaniemy jeszcze coś. Stówka nam ponad brakuje. Przed nami wielka farma. Och, będzie jazda. Patrzę, czy nie ma żadnych pieniędzy. Ta, jestem kurczybykiem, który szuka tylko pieniędzy. Kurde, święte noże, bierz te święte noże.
I'll do whatever you say, just don't hurt me.
You don't know who you're messing with. My name is Snipes, and I have more than 100 guns backing me.
I pokonam cię ja. O, nie byłeś dość szybki, przykro mi.
Ja, brakuje mi tak mało pieniędzy, wiecie? Tak mało pieniędzy. Proszę jeszcze znaleźć te kilka dolarków. Bo przeszukuję te chaty może, bo ciul, że to jest pusta w ogóle. Makieta, tylko makietę tu zrobili, żeby była. Ty, no spore to miejsce, no powinny być jeszcze pieniądze gdzieś. Kurde, no nie fajnie. Nie chciałbym iść do kolejnej misji bez tej broni. Jeszcze trzeba będzie po drodze poszukać, może się uda. O Jezu, jest coś. Jeszcze nam brakuje, ale wiecie, cokolwiek. Każda rzecz jest ważna tutaj. Może jakichś bandziorów spotkałem po drodze? Tutaj się wydaje, jakby byli. Niezbyt fajnie, nie podoba mi się to. Gdzie jest ktoś, kto mi może pieniądze, dolarki jeszcze zarzucić? Panowie... O, słyszę?
I've never seen you here.
Kurde, no nie wiem, czy nie brakuje nam chyba aż 3 dolarów, nie? Skoro to mnie ciekawi, dlaczego tu nikogo nie było.
Randomowa mieścina, nic z niej nie było. Albo nas stać, albo nas nie stać. Czasami jeszcze chyba stały przy właśnie tych... Na dach jakbym się dostał, właśnie, czekajcie, czekajcie. Może na dachu coś będzie, pliska. Ja pamiętam, że na dachach czasami bywało. Niestety nie tutaj. Oczywiście sekrecik. Bardziej bym się uradował z głupich, drobnych. A może nas stać?
Want some ammo?
No panie, brakuje mi $2, please, sprzedaj mi tamto. To wiecie co, nie, no $2 mi są potrzebne. Musimy znaleźć jakąkolwiek akcję taką randomową i zastrzelić tych typów i zdobyć chociaż $2. Tu mi się wydaje, jakby coś mogło być. No i o to mi chodziło. Mamy te pieniądze.
I hate that place.
Dobra, kolega, masz szczęście. Uratowałem ci chatę, mógłbyś dać mi trochę pieniążków, ale dobra, lecimy po naszą nową broń, którą tak bardzo chciałem. Witam serdecznie, dawaj mi mój świetny karabin. Ten... Dobra, jedziemy do naszego braciszka kochanego. Czyli mam to, co chciałem. To miejsce wygląda jak na zasadzkę, nie?
Ciekawe, czy teraz się od razu, wiecie, Juarez nas zdradzi, czy nie. Ja, przepraszam was, kurde, aż musiałem kichnąć. Prawda, prawda, prawda. Oh, what the fuck was that? Mhm. Randomowy alkohol. Ty daleko żeśmy odjechali, tak naprawdę, widząc to, co tu się dzieje.
Lost and found. You done with it?
Don't worry about me.
It's time to talk to Mendoza and his amigo, the smuggler.
You sure about that? Let's go.
O kurde, to nie jest koniec misji. Ale ciekawostka.
Mendoza said to lay low for a little longer. You attracted a lot of attention.
I've had enough laying low.
Hold your horses, Ray. Can't hurt to stay in hiding for a little bit.
Fine, little brother, let's hide then. At their hideout.
You are one impatient sumbitch.
We're looking for Juarez.
Ask the boss.
I know that sumbitch from somewhere. Hey.
We're looking for Juarez. Did he pull out?
Mr. Mendoza has decided to continue his journey without you.
Barnsby?
He didn't like the idea at first, but I convinced him it would be in his best interest to leave you two behind.
Ray and Thomas McCall. I made a blood oath on the flag of the Confederacy that I would hunt down every deserter who fled my command. Because of cowards like you, Atlanta was burned to the ground. My wife and children murdered in their beds. Meanwhile, subhuman animals are now free to live among the decent Christian folk. Free to do whatever they want. Fornication with our women. Miscegenation.
Colonel!
You will pay for your betrayal. You will die a coward's death, and you will burn in hell for all eternity.
A to kurde plot twist już się zrobił, już nas zostawił. Niedobrze. Ale my kończymy rozdział, więc my kończymy odcinek. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!